Ja opłuczę sobie rączki i już do Was wracam. Dobra, ja sobie, słuchajcie, naszykowałam tutaj różne e, ozdoby do tego terrarium. Jakieś liście mamy, skrawki, jakieś porosty, jedne, drugie, trzecie. Tutaj mamy taki, taką mieszankę i tym będziemy posypywać. Staramy się odwzorować naturalne środowisko. W ogóle taką pasją do zwierząt terrar- terrarystycznych? Terraryjnych? Dobra, od nowa. W ogóle pasją do zwierząt typu pająki zaraził mnie kanał Ptaszniki Zająca. Bardzo pozdrawiam Kubę, jeśli kiedyś <laughs> trafi w jakiś sposób na ten materiał. Tu sobie dodamy jeszcze jakiegoś porosta. Dobra, jakieś liście dodamy. O, tu mamy jakiegoś liścia. Nie wiem, słuchajcie, co z tego będzie. No coś będzie, ale co? To się okaże. Ja zawsze daję pająkom miseczkę z wodą, żeby miały picie. Wiecie, nawet jak zapomnicie kiedyś podlać pająka czy coś, to on zawsze będzie miał miejsce, żeby się napić. No i słuchajcie, dajcie znać, jak Wam się podoba mój artystyczny nieład. No i teraz, słuchajcie, zostało najgorsze, czyli przełożyć tego pająka tam. No i co? Zabieramy się za naszego gagatka. Ale jestem przerażona, słuchajcie. On tu cały czas, widzowie, łazi, nie? No i dobra, no to co? No to trzeba włożyć pudełko bokiem, ale będą jaja zaraz, słuchajcie. Ja obserwuję, gdzie on jest. O, włożymy tak. Trzeba albo grubo, albo wcale. No, spadaj. Zaatakował. Ale pensetę, nie mnie. Dobra, wylazł z pudełka. Wyciągamy pudełko. No i co? Postaram Wam się go teraz pokazać, póki jest jeszcze taki zdezorientowany w nowym środowisku. Biorę kamerę bliżej i już pokazuję. No i słuchajcie, taką właśnie wygląda. Taki zrobiliśmy mu wystrój. No i niech sobie żyje maluszek.